Żyjemy w czasach, w których codziennie dokonujemy wyborów. To one mają wpływ na nasze zdrowie i życie, na naszą planetę. Wybrałem się w podróż, by odwiedzić ludzi, którzy zdecydowali się na zmianę. Podjęli wyzwanie. Zmienili swoje gospodarstwa, uprawy, hodowle. Jednym słowem, styl życia. Porozmawiam z nimi o prawdziwej ekologii. O tym, czym jest i dlaczego jest tak ważna.
Halo?
Cześć Hubert, Bartek z tej strony.
Cześć Bartek, cześć.
Jestem już blisko, gdzie cię znajdę?
Wiesz co, jestem z rodzinką w sadzie w Czereśniach, tam na samym końcu, jakbyś przejechał przez cały sad.
Świetnie, dobra, to zaraz się widzimy. Cześć.
Cześć.
Jesteśmy w raju?
Przyjechałeś do nas w najpiękniejszym momencie e, cyklu naszego całorocznego, gdzie wszystko kwitnie.
Aha. To są czereśnie, tak?
To jest stary sad czereśniowy, e, one mają około czterdzieści lat.
Mhm. O!
Cały nasz sad jest e, ekologiczny, mamy od dwóch lat certyfikat Eco.
Mhm. Mhm. A co skłoniło was do takiej zmiany? Z upraw takich tradycyjnych na ekologiczne, które tak naprawdę powinny być uprawami tradycyjnymi przecież, nie?
Ja w ogóle studiowałem ochronę środowiska.
Mhm.
Tą ziemię odziedziczyłem po moim tacie, a to jest już piąte pokolenie, które uprawia ten sam kawałek ziemi.
Tak. O!
Wyrzuciliśmy wszystkie syntetyczne związki chemiczne, herbicydy, nawozy sztuczne i produkujemy tą żywność tak, jak ona była produkowana, tak jak mój dziadek rozpoczynał sadownictwo tu na tym terenie w latach dwudziestych.
Mhm. Czy taka, taka uprawa y, wymaga większego zaangażowania?
Chemia daje łatwość różnych rzeczy.
Mhm. Mhm.
Tu odpowiednio dbamy o te drzewa tak, żeby one miały optymalne warunki do tego, żeby dawać owoce.
Mhm.
No też musimy walczyć z, ze szkodnikami, które też by chciały te czeresienki sobie skonsumować nasze, czy inne, inne owoce.
No tak, no tak. Owoce, jak jabłka na przykład przecież, tak?
Tak, ale tu na szczęście też rozwój rolnictwa ekologicznego na świecie poszedł do przodu bardzo, więc już mamy pełną gamę różnych środków, które nam pomagają. Rolnictwo ekologiczne to właśnie to nie jest tylko jabłonka w ogródku babci, która jest niczym nie, nie pryskana.
Jasne.
Jak my mamy produkt, który później idzie do klientów, on musi spełniać bardzo rygorystyczne normy owoców ekologicznych.
Mhm.
Owoce sprawdzamy w laboratoriach na obecność sześciuset substancji chemicznych, ten owoc, i tam nie ma prawa być ani jednej z nich w ogóle.
Mhm. Niezwykłe. Mhm.
Więc jakby kupując w tej chwili owoc ekologiczny, masz pewność, że tam nie ma nic.
Mhm.
I jeżeli jesteś gotowy zapłacić za to wyższą cenę, za tą pewność, że to jest ze sprawdzonego źródła, to jest to twój spokój i masz pewność, że tam naprawdę te owoce są.
Oczywiście, że tak. Świadomie wracamy do tamtych, do tamtych lat i do tamtych upraw, które były, które były kluczem dla zdrowia, dla nas przede wszystkim.
No to historia jakby zatacza koło. Ten trend ekologiczny też na początku był bardzo niszowy, a później jakby konsumenci pokazali, że chcą te produkty kupować.
Oczywiście. No tym bardziej wam gratuluję. Także fantastycznie. Bardzo dziękuję wam za rozmowę. No i co? I do zobaczenia kiedyś znowu wkrótce.
Zapraszamy na czereśnie.
No właśnie, na czereśnie.
Drive your ambition. MitsubishiMotors.